Na początku tego roku w materiale, w którym opowiadałem o swoich planach na 2023 rok, mówiłem o tym, że marzy mi się, i to zresztą nie teraz, ale od bardzo dawna, rozegranie całej kampanii lub całej serii wyścigów kolarskich, składających się najlepiej w jeden wielki tour. I idąc za ciosem, w trakcie ostatniego konwentu 3K6 w Lublinie wpadło mi w ręce rozszerzenie do jednej z moich ulubionych kolarskich gier, a więc do Flamme Rouge, Wielkiej Pętli. Dzięki temu rozszerzeniu grać będzie można Wielką Pętlę solo. Co więc stoi na przeszkodzie, żeby rzucić się teraz w wir jakiegoś dużego wyścigu? Chyba już nic. Najpierw jednak zobaczmy, jak wyglądają elementy składające się na to rozszerzenie. Cześć, tu Mistrz Lewiatan Sorbet, a to jest kolejny materiał na kanale Wojennik TV. Gry kolarskie to jest coś, co zawsze mnie bardzo mocno interesowało. Kolarstwo to jeden z moich ulubionych sportów. Regularnie śledziłem wielkie tury, regularnie śledziłem klasyki, oglądałem kolarstwo wielokrotnie w telewizji. Lubię też jeździć na rowerze, może nie wyczynowo, ale jednak jest to jedna z moich ulubionych form spędzania czasu na wolnym powietrzu. Nie ma się w związku z tym co dziwić, że gry kolarskie to jest coś, co też bardzo mocno mnie zawsze interesowało. Mam w swojej kolekcji kilka takich gier, a jedną z nich jest gra Wielka Pętla. Wielka Pętla jest grą, w którą zagramy w gronie od 2 do 4 graczy, ale dzięki rozszerzeniu Flamme Rouge Peleton możemy to grono rozszerzyć do 5-6 osób lub nawet pokusić się o rozgrywkę w 12 graczy. Rozszerzenie Peleton zostało wydane w 2017 roku przez fińskie wydawnictwo Lautapelit.fi, a w Polsce, podobnie jak Wielka Pętla, a więc polska wersja Flamme Rouge, ukazało się nakładem wydawnictwa Fox Games. Autorem rozszerzenia jest ponownie Asger Harding Granerud, który stał za Wielką Pętlą, natomiast sam czas rozgrywki i minimalny wiek gracza wyglądają następująco. Czas rozgrywki wyceniony został ponownie na około 30-60 minut, bez znaczących zmian w stosunku do tego, co było w standardowej wersji gry. Minimalny wiek gracza to w dalszym ciągu 8+, jest to w związku z tym gra bardzo przyjazna także dla młodszych graczy. Wreszcie liczba graczy, o czym powiedziałem już wcześniej, teraz będziemy mogli zagrać Wielką Pętlę ścigając się w 5-6 osób lub stosując specjalny wariant, w którym każdy sterować będzie tylko jednym kolarzem, nawet w gronie 12 graczy. Mało tego, Flamme Rouge Peleton wprowadza również możliwość grania solo, a więc coś, co bardzo mnie mocno interesowało.
Powiem szczerze, że nosiłem się z zamiarem rozegrania wielkiego turu z wykorzystaniem Leader Hell of the North lub Leader 1, Leader 2, którejś z tych wersji. Teraz, mając Flamme Rouge, zastanawiam się, czy nie chcę zagrać któregoś z wielkich turów, pewnie z wykorzystaniem predefiniowanych etapów, które znajdują się także w tym pudełku, właśnie z wykorzystaniem Wielkiej Pętli. Jeszcze muszę się nad tym zastanowić. To może jednak temat na zupełnie inną refleksję. Dzisiaj chciałbym otworzyć z Wami wspólnie pudełko do Flamme Rouge Peleton i pokazać Wam, jak wyglądają komponenty składające się na to rozszerzenie. Nie przedłużając więc, zobaczmy teraz, jak one wyglądają. Poniżej pudełko z grą Wielka Pętla Flamme Rouge Peleton, a więc jest to rozszerzenie do Wielkiej Pętli. Jeśli pamiętacie moje filmy o Flamme Rouge, to były to jeszcze filmy angielskiej wersji wydanej przez Lautapelit.fi. Tu mamy do czynienia z polską wersją gry wydaną przez wydawnictwo Fox Games, co jest dobrze wyeksponowane na okładce. Niestandardowe rozmiary pudełka, ale to nie ma większego znaczenia, bowiem przypomnę, jest to rozszerzenie, a nie gra standardowa. Dobrze wyeksponowane imię i nazwisko autora, pamiątka z ceną po festiwalu 3K6, na którym kupiłem to rozszerzenie. Tanio, drogo, ocencie sami. Po drugiej stronie pudła informacja o tym, co znajdziemy w środku, więc możemy po pierwsze przeczytać bardzo dobrze wyeksponowaną informację, że to jest rozszerzenie, a nie gra samodzielna i żeby zagrać w ogóle Wielką Pętlę Peleton, musimy posiadać Wielką Pętlę. Mamy też możliwość obejrzenia planszetek graczy, czy też planszetek kolarzy, z których będziemy korzystać grając Wielką Pętlę, więc to są nowe drużyny, które mogą brać udział w rozgrywce. Mamy też rzut oka na dodatkowe fragmenty trasy, na dodatkowe kafle specjalne, a więc start dla 5-6 graczy, wariant z ucieczką, strefy bufetu, wreszcie także karty nowych zawodników, ale i również kart drużyn wirtualnych, które pozwolą nam grać w ten dodatek solo. No właśnie, w tym dodatku znajdują się komponenty, które nie dość, że pozwolą nam grać z peletonem, to jeszcze pozwolą grać w większym gronie, bo aż do 12 osób ze specjalnym wariantem lub pozwolą na zagranie solo, dzięki czemu metryczka na dole pudełka informuje nas już o tym, że dzięki temu rozszerzeniu możemy zagrać w gronie od 1 do 12 graczy. Zajrzyjmy teraz do środka, zobaczmy, jak elementy składowe peletonu prezentują się już w całej krasie. Tak jak przed momentem wspomniałem, rozszerzenie trafiło do mojej kolekcji w trakcie tegorocznego festiwalu 3K6. I to całkowitym przypadkiem, bo stojąc przy jednym ze stoisk, rozmawiając z dawno niewidzianym znajomym, akurat zawiesiłem oko w kierunku stoiska i rzuciła mi się w oczy Wielka Pętla Peleton. Uznałem, że to jest jednak ten moment, trzeba wreszcie ten dodatek zakupić.
i zacząć grać Wielką Pętlę również solo. Pierwsza rzecz, jaka rzuca się w oczy, to instrukcja. I cóż, tutaj naprawdę dużo nie ma tekstu. Mamy raptem 3,5 strony, bo połowa ostatniej, tak jak widzicie, ilustracja. Mamy w tej krótkiej instrukcji opis tego, co znajduje się w pudle, informację o nowym mechanizmie, jakim są kafle z brukiem, a więc kafle wybrukowane, pozwalające na przykład na rozgrywanie wyścigów klasycznych. Mamy kafle ze strefą bufetu, później wariant z ucieczką polecany dla 5-6 graczy, projektowanie etapów, drużyny wirtualne i wreszcie wariant dla więcej niż 6 graczy. I teraz same komponenty. Kafle. Tych kafli, jak widzicie, jest kilka sztuk i one będą z jednej strony kaflami, które będą przedstawiać fragmenty wybrukowane trasy, czyli pozwolą nam na rozegranie wyścigów klasycznych. Tak się prezentuje przykładowy kafel z brukiem. Tak wygląda kolejny. Jak w przypadku wersji standardowej, mało tego, że mamy samą szosę, to jeszcze mamy różnego rodzaju akcenty obok tej trasy, samochody, różnego rodzaju inne pojazdy, jakieś domostwa. Mamy dodatkowy kafel przeznaczony dla graczy, jeśli zagramy w gronie 5-6 osób, więc to jest standardowy kafel wykorzystywany wtedy, gdy będziemy grać na 6 graczy lub na 5. Mamy także, zdaje się, strefę bufetu. To już chyba jest strefa bufetu. To jest strefa bufetu, niewątpliwie. Ale po drugiej stronie znowu fragment wybrukowany. Mamy tego typu krótki łącznik. To też zdaje się jest strefa bufetu, choć tu pewności nie mam. Wybrukowany fragment i bardzo długi fragment wybrukowany. Czyli jak widzicie, dzięki temu rozszerzeniu zabawa z brukowanymi szosami może być w pełni. Jakiś fajny akcent w postaci zwierząt, które wkroczyły na drogę, bo i takie sytuacje przecież miały miejsce w trakcie wyścigów takich jak chociażby Tour de France. Karty. Całkiem sporo. I to są karty, które dobrze znamy z podstawowej wersji gry. Natomiast przyjdą one w dwóch dodatkowych kolorach, pozwalających na zabawę w gronie 5-6 osób, a więc będą to karty białe i karty różowe. I można byłoby powiedzieć, ej, różowy przecież w ogóle nie pasuje do wyścigów kolarskich, ale nic bardziej mylnego. Przypominam sobie czasy Tour de France z końcówki lat 90., kiedy bardzo znana, utytułowana drużyna hiszpańska ONCE występowała w Tour de France właśnie w różowych kostiumach, właśnie w różowych trykotach. Normalny trykot był żółty, ale biorąc pod uwagę to, że w wyścigu Tour de France koszulka lidera jest zawsze żółta, to drużyna musiała zmienić trykot i na potrzeby tego wyścigu startowała właśnie w kostiumach różowych.
Mamy karty białe. To są karty o podobnej gramaturze jak to, co mieliśmy w standardowej Wielkiej Pętli. Jeśli tego nie mówiłem w trakcie swojej recenzji, to powtórzę teraz. Moim zdaniem one są troszkę zbyt cienkie. Gramatura powinna być nieco większa. One są ok, ale mogłyby być zdecydowanie lepsze. Zastanawiam się i muszę sprawdzić swój angielski egzemplarz, czy te karty naprawdę były tak cienkiej gramatury, bo jeżeli faktycznie tak było, to jest to po prostu powielenie tej jakości, ale jeśli to Fox Games pokusiło się o zmianę gramatury, to już jest to problematyczne. Mamy w związku z tym karty białych, różowych zawodników, standardowe karty czerwone. Mamy także karty sprinterów i białe, i różowe. A na końcu mamy karty szare i to są karty wirtualnych zawodników, plus dodatkowe karty, które będą wykorzystywane do wyścigów etapowych, gdzie możemy pokusić się o rozegranie wyścigu złożonego z kilkunastu różnych etapów. Mamy też podsumowanie faz, a więc ściągawka w 6 egzemplarzach, tak żeby można było grać z wykorzystaniem także komponentów z rozszerzenia już w gronie 5-6 osób. Oprócz kart w pudle oczywiście znajdują się też inne elementy i na te elementy składają się dwie planszetki. Jedna będzie przeznaczona dla czwartego, jedna dla piątego, druga dla szóstego gracza. To efekt dodania dwóch nowych graczy. Tradycyjnie te planszetki będą pozwalały na trzymanie kart, tak żeby wszystko znajdowało się w uporządkowany sposób w obszarze rozgrywki. I ostatnim komponentem są figurki naszych nowych kolarzy w dwóch kolorach, różowym oraz białym. Tradycyjnie mamy dwóch kolarzy, czyli pierwszym jest sprinter, a drugim jest robotnik, czy też ruler. Tu były różnego rodzaju wątpliwości, jak przetłumaczyć to prawidłowo na język polski. Te figurki nie różnią się niczym od tego, co mieliśmy w podstawowej wersji gry, więc chyba nie za bardzo jest nad czym się rozwodzić. To wszystko, co znajduje się w pudełku rozszerzenia Wielka Pętla Peleton. Zapraszam jeszcze do bardzo szybkiego podsumowania. Komponenty zamknięte w pudełku do Wielkiej Pętli Peletonu wyglądają absolutnie poprawnie. To jest wszystko to, co mieliśmy już w standardowej wersji Flamme Rouge. Identycznie wyglądają w związku z tym karty, identycznie wyglądają także figurki kolarzy, poza oczywiście różnicami kolorystycznymi. Mam wątpliwość dotyczącą gramatury kart i z ciekawości po nakręceniu tego filmu porównam to, co miałem w swojej angielskiej wersji Flamme Rouge i w rozszerzeniu polskiej wersji wydanej przez Fox Games. Niezależnie od tego, fakt jest taki, że te karty i tak nie będą ze sobą mieszane poza kartami karnymi, które rzeczywiście będą mogły być wrzucane do tej samej talii, ale i w tym rozszerzeniu również takie karty karne się pojawiają.
Odnośnie do pozostałych elementów, cieszy mnie niezmiernie to, że jest możliwość grania solo, że jest wariant rozgrywki solo, jest cała masa również predefiniowanych tras, które możemy układać i które możemy złożyć jednocześnie w jeden duży wyścig. To jest to coś, co mi się marzyło od zawsze i z dużą radością myślę, że zagram w Flamme Rouge, korzystając także z tego typu predefiniowanych tras. Kto wie, być może pokuszę się także o rozegranie całego wyścigu. Niezależnie od tego uważam, że komponenty wchodzące w skład tego rozszerzenia trzymają poziom. Fajnie, że dodatkowo te możliwości, które serwowała Wielka Pętla, są jeszcze nadbudowywane dzięki komponentom znajdującym się w rozszerzeniu Peleton. Nie mogę się doczekać pierwszej rozgrywki, a więcej na temat tego, jak ta rozgrywka wygląda i jednocześnie jak sprawdzają się komponenty zamknięte w tym pudle, w szczególności w odniesieniu do wariantu solo, opowiem w trakcie kolejnego materiału. To był unboxing rozszerzenia Peleton, które jest dodatkiem do gry Wielka Pętla, czy też Flamme Rouge. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu. Zapraszam też do innych materiałów na Wojennik TV. Zapraszam Was również na mój Facebook oraz na Instagram. Życzę Wam bardzo dobrego dnia i do zobaczenia następnym razem.